Cześć, witam na moim kanale, ja jestem Kuba i dzisiaj chciałbym Wam pokazać recenzję, na co mam nadzieję, że nie dałem się nabrać, a mianowicie na ostrzałkę do noży. Niby rzecz, która gdzieś tam niby nie jest potrzebna, ale jednak jest potrzebna, bo noże w każdym domu mamy, no i chcemy, żeby były jak najostrzejsze. Zobaczcie na filmik. Ja ten filmik gdzieś tam obejrzałem bodajże na Facebooku i powiem Wam, że może dałem się nabrać, może nie. Zakupiłem taką właśnie ostrzałkę. Zobaczcie sobie filmik. Tak ten film wyglądał. Tak Wam tylko jeszcze dopowiem, że marketingowo bomba, nie? Marketingowo bomba, bo powiem Wam, że od razu chciałem zakupić.
Zobaczcie, proszę, raczej ściemy nie ma, nóż jak widać jest, proszę, tępy.
Jak tylko obejrzałem, to mówię, muszę to mieć.
I dodam jeszcze, że to jest prawdziwe.
Także zaraz zobaczymy, będę recenzjował tą właśnie ostrzałkę.
I teraz tak, nóż, słuchajcie, zawsze kładziemy na stół, ale tak kładę ten nóż, żeby czubek noża wystawał. I naprawdę lekko, bez siły, tak 3, 4, nieraz 5. Ważne, żeby nie cisnąć. Niech to będzie 10 razy, jak jest taka potrzeba, ale to ma być głaskanie noża pod ciężarem palca. Spójrzcie na kartkę, tu widać, ile tych opiłków się posypało. Nóż jest oczywiście, jak widać, naostrzony. To samo noże do chleba, te zębate. To są noże, których w zasadzie się w ogóle nie ostrzyło, ale one też się tępią, też wymagają ostrzenia. Tak samo lekko, powoli, bez siły. Tu nic wielkiego nie zrobiłem. Zobaczcie, tak naprawdę ostrzałka sama zadziałała. I wszystkie noże, jakie by nie były, ostrzymy tym podwójnym. Te dwa zęby w V. Natomiast ta widia pojedyncza, nożyczki, sekator, nożyce do żywopłotu i tu odwrotnie. Leży ostrzałka, pionowo nożyczki i kilka razy równiutko. Jedna strona, obrócić nożyce, Druga strona. Zobaczcie, raz, że widać te opiłki, a dwa, że drodzy Państwo, znajdźcie jakiegokolwiek majstra w tych czasach, który potrafi tak nożyczki ostrzyć. I mam różne noże. 7 dych, 70 zł kosztuje. To jest na przykład profesjonalny nóż za 300. To jest nóż Gerlacha za stówkę, to jest nóż za 3 dychy Fiskarsa, to jest nóż za 3 zł. Zresztą nóż, proszę, siekierę, kosę, haczkę. Słuchajcie, wszystko. Ja w domu noże od kosiarki do trawy ostrzę. Wszystko, co wejdzie, co się zmieści w te płytki widiowe, to będzie naostrzone. No i chwalę, bo sam to produkuję.
No i powiedzcie, czy nie jest normalnie marketing tego pana, to jest normalnie bomba, nie?
To nie jest żadna chińszczyzna, to jest w 100% polska ostrzałka. Jeszcze jedno wytłumaczę, jeszcze jedna rzecz, słuchajcie, jakby kiedyś ta ostrzałka się stępiła, bo ona nie jest wieczna, ja Copperfield nie jestem, tak mniej więcej 500 noży naostrzy, ale to zależy też od twardości noża, ale załóżmy, że ona się stępi, wtedy ostrzałkę rozkręcamy i te płytki widiowe można obrócić.
Zaraz się okaże, czy to faktycznie. Tutaj cenę widzimy chyba 69,95. Także zaraz się okaże.
One są naostrzone, tu jest to narysowane z czterech stron, czyli 4 razy można obracać, czyli tak naprawdę to jest 2000 noży do naostrzenia, to jest nie do zajechania w domu.
Zobaczcie. No, także tak to mniej więcej wygląda. Pozwolę sobie wyciszyć telewizor. Monitor w sumie, nie telewizor. Dobra, zmienimy teraz. O, klawiaturę sobie weźmiemy na bok. I już Wam pokazuję, co przychodzi w paczce. No, ja jestem pod wrażeniem tego filmu. Paczka jak paczka. Z drugiej strony nie będę pokazywał. Ja już wcześniej pozwoliłem sobie otworzyć. Wszystko jest jak najbardziej legitne. Paragon dostajemy. O, 86 zł z przesyłką pobraniową. Jak widzieliśmy na filmie, film był z 2023 roku i cena od tamtego roku się nie zmieniła. 69,95. Sama ostrzałka wygląda tak. Także kształt jak kształt. Miejmy nadzieję, że spełni swoją funkcję i nie dałem się nabrać, bo 70, nie, 86 zł, no szkoda by było. Dobra, bierzemy nóż. Ja noży używam w domu ikeowskich, ale też mam swoje jakby noże. To osoby, które mnie tam gdzieś kojarzą. O, to mam też noże takie, kojarzą w sensie imię, nazwisko. Tu mam akurat taki specyficzny swój nóż. Już troszeczkę po przejściach, bo pękł. I te dwa noże, albo i nawet trzy, spróbujemy sobie naostrzyć, bo jestem ciekaw, czy to faktycznie działa. Ten, no, coś tam ostry jest, ale nie aż tak. Zobaczymy, czy tnie. Ogólnie widzicie, Kiepsko. Także jest tu wszystko, że tak powiem, fair. Dobra, na filmie było tak, że pan trzymał nóż, końcówkę noża powinniśmy mieć poza stołem. Dobra, czyli ja biorę tak i mamy tutaj dwie widie, tak jak mówił na filmie pan. Ta pojedyncza widia jest do nożyczek, a podwójna do noży. Dobra, to miziamy ten nóż. O kurde. Dźwięk naprawdę metal o metal. 3, 4, 5, 6, pojedziemy do 10. 7, 8, 9. Naprawdę, nie używam siły. 10. I faktycznie opiłki widać, tak jak... O, czekajcie. Nie wiem, czy to kamera chwyci, ale są opiłki, faktycznie są opiłki. Dobra, mniejsza o to, patrzymy. Coś już chwyta. Czekajcie, bo mam złożoną tą kartkę. Oj. Chyba jeszcze raz zrobimy. Powiem wam, że zaczyna coś się dziać. Przejedziemy jeszcze z 5 razy. 4, 5. A. Tu ta końcówka coś. O, aha, bo to trzeba tak. No są te opiłki. Powiem wam, że... Czekajcie. No jest, opiłki są. Podwójna kartka. Tu jest pojedyncza. Nie no, tnie. Ty, chyba nie dałem się nabrać, naprawdę. Nie tnie, naprawdę tnie. No, czuć. Także chyba się sprawdził. Jeszcze weźmiemy ten duży mój nóż. Chyba nie dałem się nabrać. O ja. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ej, no jest, są opiłki jak byk. No jest, palec mam brudny, nie wiem, czy to będzie widać, czekajcie. O, opiłki są, naprawdę. O, teraz je tu widać. O. Widzicie, ile opiłków? Także kurczę. Łe, bomba. Nie no. Ja jestem na tak. Powiem wam, że bomba. Jeśli naostrzę wszystkie noże w domu, to myślę, że moja kobieta dzisiaj się potnie. Także gorąco polecam. Nie myślałem, że to będzie aż tak działać, ale naprawdę, kurczę, niepozorna ta maszynka. www.ostrzałka.pl. Ode mnie póki co od 1 do 5, myślę, że 5. Proste, zgrabne. No i najważniejsze, że się sprawdza, także gorąco polecam. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.